Ale atrakcja, mama. Mama, my to kochamy, my to lubimy, nasze pastwisko i jeszcze woda do moczenia łapków. No patrz. O, Luis, nadepnąłeś i spadła w ciśnienie. Ciężki jesteś. Podleciało wyżej. I co, Pierduś też by chciał, tak? Mamusia, ja to wyprzyczaiłem pierwszy. Aha. <laughs> Ej, Luluś, ale poleciało. Oj, jak poleciało to ciśnienie. Aj, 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 do uszu doleciało. Puść Pedrusia. No tak, ko- kosi, kosi łapci, tak? Chlupu, chlupu. Puść Pierdusia. Luis. No puść Pierdusia. Luluś. Mama niech on se poczeka. Ja tu będę pierwszy. Mm. No Luisek, puść Pedrusia. No puść. Mhm. Oj, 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 woda poleciała. Pedruś, teraz ty. Chodź. Doczekałeś się. No, zimna woda. Mama, mama, taka zimna ta woda. No ja cię kręcę, jaka zimna. Jaka zimna. I się już Luis wciska. Powiedz ty mu coś. Powiedz ty mu, ja teraz łapki moczę. Ja teraz łapki noszę. <laughs> Żeby nie było, kolejka jest zawsze, kolejki lubimy. Prawda, chłopaki? Edziu, a co? Wodę ci wypili, tak? Wylali wodę. Oczywiście. Sezon na moczenie łapek jak najbardziej już otwarty. Majóweczka w końcu.